Siemka, <laughs> piesek, mm, kochany. Jest godzina piętnasta, ja przed chwilą wstałam. Spałam chyba z dziesięć godzin, ale jestem po prostu niewyspana od kilku miesięcy. Tak się dobrze czuję, więc dzisiaj vlog trochę później zaczynam. Jeszcze muszę zmontować poprzedni, wczorajszy, więc zaraz się za to zabieram. Masakra, ale jestem z siebie dumna, bo zrobiłam sobie wczoraj w nocy zupę ogórkową, więc mam co jeść na w sumie śniadanie, obiad. No, pierwszy posiłek w dzisiejszym dniu. Zaczynamy dzisiaj od kalendarza adwentowych na początku filmu, a w środku widzę dosyć duże dwie rzeczy. Pierwsza to taki kubek, może nie widzicie tutaj, że on jest tak ogromny, ale zaraz wam pokażę pojemność. osiemset dziesięć mililitrów, więc grubo, jeszcze większego kubka nie miałam. Z tego co widzę, on jest ze sklepu Teddy. Także taki wielki kubas idealny na zimową herbatkę. A druga rzecz to szczotka do włosów z firmy Anwen. Zobaczcie, ma dosyć takie cieniutkie te grzebyczki, ale wydaje mi się, że będzie fajna. Dajcie znać, czy używacie szczotek właśnie w tym kształcie. Otwieram teraz kalendarz dla psa. Mamy tutaj aż trzy okienka. Myślę, że zaraz na pewno on się tu pojawi. Pierwszy przysmak. Jesteś tu, ale się zastanawiasz. Chodź! I dla ciebie kolejny przysmaczek. Tutaj będzie ci lepiej wszystko widzieć. Zobacz. Numer siedem. Pandziulka, tu jest coś do jedzenia dla pieska. Tak, będą trzy. Zobacz ile. Czekaj, bo to tak zapakowane. Czekasz ładnie, tak? Miam, miam. Cina, jak nie wiem. O tym kalendarzu wczoraj zapomniałam, więc mamy dzisiaj sześć, jakie sześć? Szóste okienko też otwieramy. Mam na myśli, że... Ale to jest ciężkie. pięć, sześć i siedem. Dobra, idźmy po kolei. Ciekawe, czy jako, że to jest pomarańcza, będzie coś pomarańczowego. Piesuś to nie dla ciebie. Batonik, banan, aronia i porzeczka chyba, dobrze mówię. Ciekawe. Nie mogę się doczekać tych dwóch okienek, bo są mega ciężkie. O, mus. Uwielbiam te musy. Bardzo dobre są. Jabłko, banan, ogórek i szpinak. Myślę, że będzie spoko. Ja bardzo lubię koktajle z ogórkiem. Powiem wam, że jeśli nie jesteście przekonani, to naprawdę bardzo fajne takie odświeżenie. I kolejny mus? Chyba tak. To już ciekawszy smak. Jabłko, banan i maliny. Dobra, teraz ten kalendarz z przyprawami, którego wczoraj nie mogłam znaleźć, więc dzisiaj dzięki temu trzy okienka otwieramy. Pierwsza przyprawa, czas na drugą. I numer siedem, dzisiejsze okieneczko. Proszę bardzo. Przyprawa do ziemniaków, do spaghetti oraz do świnki. Numer siedem, czas chyba na mój ulubiony kalendarz adwentowy, albo na pewno jeden z. To jest taki kwiatowy zapach, olejek do masażu ylang ylang. Chyba tak to się czyta, nie jestem pewna. Numer siedem w bombkach i dzisiaj na pewno jadę do sklepu po mini choinkę, żebym mogła wreszcie nakładać te bombeczki na choinkę, ale śliczne to jest. Taki pingwinek z prezentem. No i pytacie się mnie ciągle, gdzie ja kupiłam ten kalendarz adwentowy, natomiast ja nagrałam przed vlogmasami oddzielny odcinek o moich kalendarzach, gdzie powiedziałam, gdzie je kupiłam i tak dalej.
Ale przypomnę jeszcze na Amazonie niemieckim. siedem, biżuteria, ja bym jakąś poprosiła, ładniutką. O, kolczyki. W sumie to są takie zwykłe kółka, nic świątecznego, ale klasycznie. siedem. W kalendarzu Shiseido. Shiseido Benefiance. Miałam z tej serii krem pod oczy. Kiedyś sobie go kupiłam, a teraz mam serum. To jest właśnie taki kosmetyk bardziej przeciwzmarszczkowy. <coughs> Sorry. Więc raczej będzie to polecane dla starszych osób. No ja natomiast lubię już kosmetyki przeciwzmarszczkowe stosować, zanim tych zmarszczek się pojawi dużo więcej, trzeba im zapobiegać. siedem. Przekąski na samej górze. Jakieś kolejne orzeszki z tego, co można się zorientować. Migdały, sól i miód. No w sumie ciekawe połączenie, no bo coś słodkiego i coś słonego zarazem. Trochę dziwne, ale z chęcią to spróbuję. siedem. Wczoraj była duża świeczka fajna w kalendarzu adwentowym, teraz czas na kalendarz mały ze świeczkami. Niestety nie powiem wam, czym to pachnie, bo w ogóle tej świecy nie czuję. Naprawdę. Bardzo delikatna, no nie wiem. Nie mam pojęcia. Numer siedem. Jak wczoraj zobaczyłam okienko w kalendarzu bio, siódemkę taką wielką, to się bardzo zastanawiałam, co w niej jest. A jeżeli chodzi o świecę, no to czasami tak jest, że po prostu niektóre bardzo słabo pachną, ale to są tea lighty, więc też nie oczekujmy cudów. Zimowa mieszanka musli. Ja lubię musli z jogurtem, więc kupię sobie jakiś jogurt i na pewno wypróbuję. Mamy tutaj żurawinę, czekoladę, więc fajnie też będzie słodko. siedem w Kinderze. A tu jest, jak to się nazywa? Kinder Bueno. Dobrze. Czasem mam takie zaniki pamięci. Zobaczcie, co z tym kalendarzem adwentowym się stało, więc jako, że tutaj w sumie te dwie rzeczy już otworzyliśmy, to mogę wam pokazać z tego okienka. Czy to jest znowu powtórka? Pies chce, nie wolno dla psa czekolady. Nugat. Dobra, to są chyba wszystkie rzeczy z tego kalendarza adwentowego. Wiadomo, najwięcej tutaj tych rzeczy owocowo-jedzeniowych, bo to po prostu są jeszcze nieotworzone zaległe okienka, kiedy mnie nie było w domu. Co wam się najbardziej podoba? Ja po prostu nie wiem i cały czas jestem za tymi bombkami, bo to jest dla mnie jakiś hicior. Jest tutaj dużo rzeczy, ale kosmetyk też na pewno jak najbardziej. Ja już się ogarnęłam, pomalowałam. Właśnie, ja chcę zaraz wychodzić z domu i on to wyczuwa. I już mi się tu pakuje. Nie mogę cię dzisiaj ze sobą zabrać. Wiesz? <laughs> Wybaczcie, będę dzisiaj chodzić w czapce, ale nie mam siły na ten moment rozczesywać tych poplątanych <laughs> włosów, więc robię to po prostu w nocy. A teraz czas na jedzenie oscypków, bo po prostu kupiłam ich. Potem wam pokażę ile. Więc uwaga, oscypki będą dzisiaj na ciepło. O, jaki gorący talerz. Dopiero co go wyciągnęłam z mikrofali. I oczywiście też żurawinka. Dajcie znać, czy kochacie oscypki. Ja szczerze mówiąc jakiś czas temu kupowałam takie ze sklepu typu spożywczak, no i w ogóle się nie umywają. Mmm, coś pięknego. Właśnie idę do garażu. No i tak wiem, czas na myjnie, ale wczoraj już nie miałam na to siły. I jakie mam plany? Na początku IKEA, potem jakiś sklep typu budowlany. Czy ja wyglądam dziś tak biało, czy jakiś zły tryb mam na tym aparacie? Zaraz to sprawdzę. Wyglądam trochę jak duch.
Jestem właśnie pod sklepem IKEA. Trochę mi się dzisiaj zeszło z montowaniem tego filmu, ale spoko opcja, ponieważ widzę, że jest do dwudziestej drugiej czynna. Ja jestem tutaj dwudziesta trzydzieści, więc mam nadzieję, że nie będzie ludzi. To mój samochód? Mam nadzieję, że nie. Chyba jednak nie mój, ale jak słyszę ten głos, to już mam taką schizę, bo już miałam tyle tych przygód z alarmami, zakładam maskę i idę.
A sunny day, but it's cold outside. It tingles in my heart. Breathing air that clears my mind. I'm all for a good start. I hear those jingle bells, people singing about
Powiem Wam szczerze, że tutaj w tej części wystawowej to z asortymentem świątecznym słabo, słabo idziemy na dół, bo tam właśnie chcę się skupić na moich zakupach.
love. It feels like I'm a kid, like I'm forever young. And that's why I wanna sing about the Christmas on its way. A reason to hang around and celebrate this day. Everyone's smiling and it's snowing. It's the time of year again. I'm happy you're here, my winter wonderland. I'm walking around making small talk with people that pass me by. I share a laugh, it gives me joy that everyone's having a good, good time. I hear those jingle bells, people singing about love. It feels like I'm a kid, like I'm forever young. And that's why I wanna sing about the Christmas on its way. A reason to hang around and celebrate this day. Everyone's smiling and it's snowing. It's the time of year again. I'm happy you're here, my winter wonderland. No, it's the time of year, winter wonderland. My winter wonderland. It's the time of year, my winter wonderland, my winter wonderland.
Ikeowe zakupy poczynione. Zrobię Wam w domu haul zakupowy i jest choinka, od razu mówię, na którą będziemy wieszać te bombki z małego kalendarza adwentowego. I jeszcze wpadnę do Obi, mam tutaj z tyłu jeszcze chwilę czynne, więc zobaczymy.
Szczerze wam powiem, że największy wybór ozdób świątecznych jest właśnie w Obi. Jest tego tak dużo, tak pięknych rzeczy. Ja jestem po prostu w wielkim, wielkim szoku, ile tych rzeczy jest pięknych. Jeżeli chcecie, to mogę jeszcze raz przyjść do Obi i wam pokazać więcej. Postarałam się pokazać wam sporo, jednak po prostu tego jest tyle, że no nie sposób w jednym filmie chyba tego wszystkiego pokazać. Jestem w szoku. I dużo rzeczy jest poprzecenianych, to też jest ważna informacja. Trochę rzeczy kupione w Ikei, zaraz będę wracać do domu. Otworzę sobie tylko wodę kokosową, bo tak chce mi się pić. Z tymi maseczkami problem, masz maskę, napić się nie można. Poza tym miałam same picia w puszce, więc no nie, nie bardzo. W domu oczywiście zrobię wam haul zakupowy z Ikei, ale tak sobie myślę, czy by do Maka nie zajechać, bo tyle osób mi o tym drwalu pisało, że aż mi narobiliście ochoty. Zobaczymy. Siema! Siemcia, moja mała pandem... Pandencia. Pandemcia. Pandemcia, chodź. Bestia do domu, tak. Słuchajcie, zajechałam właśnie do domu, no i stwierdziłam, że no wypróbuję tego drwala, co wszyscy o nim mówią. Po pierwsze były takie kolejki na drive'ie, no i mówię, dzień dobry, poproszę drwala, a gadałam wtedy w międzyczasie przez telefon z Kamilem I on mnie uświadomił, pozdrawiam cię Kamil, że są różne rodzaje drwala, więc możecie mi napisać, jakie lubicie. Później jak czekałam na moje zamówienie, słyszałam, że babeczka przez słuchawkę się pytała ludzi, klasyczny czy nie klasyczny, mnie się nie zapytała, ja tak sobie zamówiłam, ty tego nie jesz. Więc robię ten test. Jestem ciekawa, co jest wasze ulubione. No dasz mi to zjeść, patrzcie, pies chyba lubi drwale, no. Nigdy nie jadłeś, ale myślę, żeby to by zasmakowało. Także czekam na waszą opinię, jaki jest wasz ulubiony. Myślę, że ten z żurawiną też może być spoko, później zobaczyłam, a ja to testuję. Brakuje mi tu jakiegoś sosiku, wiecie? Chyba że dalej jest. Właśnie taki suchy mi się wydaje. Otworzę jeszcze ten samochód z Coca-Coli. Mówiliście mi, że to jest kalendarz adwentowy. No, może trochę przypomina. Natomiast sprawa tutaj wygląda tak, że po prostu mamy osiem puszek z kolą, taką świąteczną, no i nic więcej. Więc nie ma tutaj żadnego elementu niespodzianki, ale i tak to jest fajny temat. I mi tak do burgerów jakoś mega pasuje kola. Tylko wiecie, co ja robię zawsze? Odkażam sobie jeszcze, zanim tutaj naleję, czy się napiję. To są moje ulubione chusteczki, mogę wam polecić. Czytałam na jakichś grupach, że babki, które gdzieś tam w szpitalach pracują, to odkażały, później pod mikroskopem badały i że podobno dają radę, więc takie oto chusteczki już używam dawno, dawno, zanim to wszystko wybuchło, to co teraz jest. Zawsze telefon odkażam po powrocie do domu, to jest moja odwieczna, wieloletnia w sumie rutyna. Jak ja na to czekałam. I jeżeli chodzi o moje zdanie o drwalu, jest good, good, tylko ja myślę, że z tą żurawiną by mi bardziej smakował, więc kolejnym razem taki oto też sobie zamówię. Wasze zdrowie, godzina dwudziesta trzecia, pijemy kolę i jedziemy z tym dniem dalej. Ale właśnie w windzie wyruszamy na spacer z moim piesureczkiem. Czeka. Tak. Dobra, pokażę Wam, co kupiłam w Ikei. Jest to dosyć spora siata, więc trochę rzeczy się zebrało. Część rzeczy było na mojej liście zakupów, a niektóre były bardzo spontaniczne. Więc przede wszystkim zacznijmy od choinki. Jest to choinka sztuczna i chciałam taką małą sztuczną choinkę. Ja kupiłam ją w doniczce, żeby móc właśnie wieszać te bombeczki z kalendarza adwentowego, który otwieram. I słuchajcie, dokupiłam jeszcze do niej taką osłonkę czerwoną i uważam, że właśnie w tym bardzo ładnie to razem wygląda. No i wiecie, co Wam polecam w Ikei? Z tą kartą Family kupować, bo naprawdę duże różnice są. Jeżeli kupicie oddzielnie, a właśnie z użyciem karty, to naprawdę spore rabaty. Więc to kupiłam. Widziałam w Obim jeszcze żywe choinki, ale stwierdziłam, że taka po prostu będzie na lato i nawet gdzieś ją przed domem wystawić na taką dekorację. Myślę, że naprawdę będzie się sprawdzała. Kolejna rzecz, którą kupiłam, to jest takie naczynie do pieczenia na tartę, więc właśnie jakąś tartę planuję zrobić, bądź jakieś ciasto. Dajcie znać, czy Wam się takie rzeczy sprawdzają.
Czy może wolicie coś innego, bo ja jestem dopiero początkująca z pieczeniem, więc z chęcią posłucham Waszych rad i z chęcią też posłucham Waszych ulubionych rzeczy z Ikei, co najbardziej lubicie tam kupować. Ja natomiast z takich nowości skusiłam się na rzecz, którą znalazłam przy kasie. Uważam, że może być to totalny hicior, ponieważ są to takie osłonki, jak widzicie na przykład ogórek, żeby nie był zeschnięty, cytrynka czy na słoiki. Ciekawy temat w ogóle, naprawdę. Kupiłam również takie pojemniki na przyprawy. Szczerze, moje przyprawy są po prostu w tych woreczkach kupnych i trochę się robi bałagan, więc chciałabym jakoś to posegregować. Czy takie pojemniki Wam się sprawdzają? Używacie takich, czy raczej polecacie coś innego? Jestem ciekawa, jak to jest u Was z organizacją. Tutaj mamy komplet czterech sztuk, ale najwyżej później jeszcze dokupię, jakoś tam zawsze można podjechać. Kupiłam też takie malutkie pojemniczki. Planuję w nich trzymać coś innego niż jedzenie. Poczekajcie, zaraz to przyniosę i Wam pokażę, o co chodzi. Jeśli lubicie świece zapachowe czy woski, tak jak ja, to pewnie też macie problemy z ich przechowywaniem, jeżeli nie używacie od razu naraz całych. I zobaczcie, tutaj takie klasyczne tarty z Yankee Candle idealnie się mieszczą do środka, więc myślę, że jest to po prostu rewelacyjny pomysł. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Wtedy one nie wietrzeją, nie tracą zapachu. Rewelacja. No ale też um, chciałabym to wykorzystać na przykład na koperek czy na pietruszkę do zamrażalnika w takich opakowaniach. Zobaczymy. Kupiłam na razie dziewięć sztuk, no i jak będę potrzebowała, to po prostu to kupię, ale fajny pomysł, no nie? Oczywiście siaty z Ikei muszą być, słuchajcie, to są moje ulubione siatki, bardzo dużo one mieszczą i ja w nich często też przewożę na przykład kalendarze adwentowe. I wiem, że zawsze jak oglądacie moje filmy, dopatrujecie się gdzieś tam pieska, on siedzi za moimi plecami, śpi. Niunia! Tutaj, posiedź sobie tu u mnie na kolankach, żeby cię było widać. Kupiłam również takie plastikowe pojemniki i ogólnie ich szukałam po całym sklepie, słuchajcie, znalazłam trzy opakowania, ponieważ nie było ich, było tylko jedno leżało, później gdzieś tam w innym dziale drugie, jeszcze gdzieś przy kasach trzecie, więc mam trzy opakowania, to są moje idealne pojemniki do mrożenia i to jeden z celów mojej wyprawy do Ikei był, ponieważ jak robię zupy, często lubię sobie zamrozić jedną lub dwie porcje, potem sobie odmrożę i taka porcja na raz do zjedzenia jest właśnie idealna w tym pojemniku, już ja go miałam, sprawdziłam, dobrze się odmraża, dobrze się rozmraża, wszystko, więc będę na nie polować i kupię sobie ich jeszcze. Kupiłam również cukierki Dumle, to jest wersja, słuchajcie, świąteczna, pierniczkowa, imbirowa, przyprawowa, więc dajcie znać, komu się kojarzą dumle z dzieciństwem, bo to zdecydowanie są cukierki mojego dzieciństwa, dumle czerwone, uwielbiałam i dalej uwielbiam, natomiast z chęcią sobie tych wypróbuję, bo nigdy nie jadłam. No właśnie, polecacie jakieś rzeczy z jedzenia. Ja chciałam kupić żurawinę, ale niestety było zamknięte te stoisko spożywcze, więc piszcie mi koniecznie, co polecacie również z jedzenia. Wiem, że ludzie kupują klopsiki mrożone, ale nie wiem, czy to się opłaca, czy nie opłaca, czy dobre, czy niedobre.
Rolki, zima, szaliki, swetry, opylenie czarnych ubrań, piesek też. Wydaje mi się, że miałam gdzieś kiedyś te rolki, wcześniej sprzedawali je chyba z niebieską rączką, ale się pogubiły, więc wkłady kolejne muszą być. Kupiłam taki wynalazek, słyszałam o tym, że działa. Jeżeli nie możemy otworzyć słoików, to właśnie przez taką matę silikonową podobno da się to zrobić. Ja często mam problemy z otworzeniem, nie mam aż tyle siły, więc jest to dla mnie po prostu niezły gadżet. Zobaczymy, będę testować. Na pewno na filmie Wam powiem później, czy to działa, czy nie. I kupiłam sobie rzeczy sitkowe, takie małe sitko, wiecie, jakaś cukier puder, coś tam, coś tam. I taki przesiewacz. No też tego nie mam w domu, więc to są takie moje dwa zakupy, których nie miałam. I jeszcze wzięłam takie woreczki strunowe, też myślę, że do mrożenia się nadadzą. I najbardziej w sumie cieszę się z tej choinki. Może wygląda trochę łyso, ale wiecie co, nie chciałam żywej, bo te bombki są dosyć ciężkie, więc tutaj raczej mam pewność, że na tej choince bombki się utrzymają. I oglądajcie mnie jutro, to powieszę te wszystkie bombeczki z kalendarza na tej choince. Myślę, że będzie fajnie. Co Wam się najbardziej z tego haulu podobało? Piszcie koniecznie. A ja dalej w tej czapce siedzę. Dobra, słuchajcie, uciekam. Dzień mi się dzisiaj totalnie rozjechał, bo jak wiecie, wstałam o piętnastej, zanim zmontowałam ten film, minął ruski rok. No i co? Jest godzina trzecia w nocy prawie, więc nie pytajcie. Jutro zabieram się za gotowanie. Jeżeli podobał Wam się mój odcinek, byłabym wdzięczna, jeżeli zostawicie łapkę w górę i coś skomentujecie. Ja zawsze te wszystkie komentarze czytam, może nie na wszystkie jestem w stanie odpowiedzieć, ale jest to dla mnie zawsze bardzo miłe, tym bardziej w takim dniu jak dzisiaj, takim oj, troszkę do góry nogami z racji tej późnej pory wstania. Więc dziękuję Wam za oglądanie. Do zobaczenia jutro. Pa, pa.